Cześć. W zasadzie to pierwszy film na YouTubie, ale może być interesujący dla części z Was. Wiele osób pewnie, wprowadzając się pierwszy raz do mieszkania, bądź potem mieszkając już samodzielnie, zastanawia się, jaki jest idealny zestaw narzędzi, który się może przydać w codziennym użytkowaniu. Więc dlatego chciałem pokazać to, co ja zebrałem przez ostatnie 30 lat prawie. I co mi się sprawdza w sposób idealny. Jest kompaktowy, zawiera wszystko, co potrzebuję, w formie walizki, w formie takiej skrzynki, która to jest skrzynka jedna z mniejszych na rynku. W zasadzie już jej nie ma, ale jak w 2001 prawdopodobnie, albo jeszcze wcześniej. Ona była dostępna. To jest średnia z tej serii tego producenta. Obecnie ich nie ma, nie znalazłem nic lepszego, więc ona jest w takim stanie mocno już używanym, ale nie zamieniam jej, bo jest po prostu rewelacyjna, ma wszystko to, co potrzebuję. Ja głównie zajmuję się w zasadzie wszystkim, ale najbardziej elektryka, elektronika, więc tutaj ten zestaw może być trochę w tą stronę skierowany, ale szybko przejdźmy do meritum. Więc skrzynka jest niedostępna, ale dlatego jej nie wymieniam, tak jak mówiłem, ponieważ ona ma coś, czego w większości skrzynek już nie ma. Górną przestrzeń, którą wykorzystuję na wiele różnych rzeczy. Wiele z nich jest oczywistych, więc nawet nie będę o nich mówił. Nieoczywistym, co często używam, jest taki przyrząd do silikonu, do ładnego ustawienia silikonu, do opalania termokurczek. Gwintowniki, to są maszynowe gwintowniki z Wery. Od M3 do M6 często się przydają w nagłej sytuacji zrobić gwint. Również Wera jest ten uchwyt nabity, rewelacja. Także zawsze jest ze mną. Fazownik, must have po wykonaniu każdego otworu. Do otwierania jakichś urządzeń elektronicznych, ale to jest raczej kiepskie. Używam czegoś innego, to za chwilę pokażę. No i tu mam dwa takie piny, które używam jako pobijaki. Bardzo, bardzo też często je wykorzystuję. To by była ta sekcja na szybko. W tej sekcji zestaw termokurczek podstawowy, większą ilość i większą różnorodność mam w mieszkaniu. Jak potrzebuję coś innego. Super glue, używam tego konkretnego. Już wiele różnych klejów przerobiłem, ale ten jest najlepszy według mnie.
Nie jest bardzo lejący, jest idealna konsystencja, dosyć fajnie jest ta zakrętka trzyma, nie skleja się z klejem, jak ją oczywiście wyczyścić po użyciu. No i działa przyspieszacz do kleju jakikolwiek w zasadzie. Magnetyzer, rzadko używam, ale mam. Wszelkiego rodzaju trytytki to każdy musi mieć. Tu są inne termokurczki w większej długości, opaski wielorazowe i patyczek też często się przydaje do mieszania kleju. I tu jest skalpel też często używam, jak potrzebuję czegoś bardzo, bardzo ostrego. Może nie ułożę tego jakoś idealnie, żeby nie tracić czasu. Tutaj do otwierania, tak jak wspomniałem, używam takich, nie wiem, jak to się nazywa fachowo, kostki do gitary? Jakoś tak chyba. Więc mam ich kilka, kolega mi dał, plus jakiś też taki dedykowany, ale te kostki są po prostu niezniszczalne. Łatwo przecinają klej, jak otwierasz jakiś tablet, telefon, to łatwo przecinają klej. Jakieś trzymadełka do kabli, końcówki kablowe, wszelkiego rodzaju końcówki czy złączki też używam nagminnie. To są z reguły z Wago mam, bądź takie zwykłe, klasyczne, które też bardzo lubię. Kabel przechodzi, teoretycznie on powinien dojść do połowy, ale ja bardzo często przekładam go do końca i wtedy mam pewne połączenie. I te łączniki są rewelacyjne, to jest łączniki z Wago. Na szybko, jak chcesz za jakiś kabel jakby zabezpieczyć końcówkę, i która jest już odizolowana, szybko złączka, rewelacja. Albo połączyć dwa przewody. Druga wersja z Wago jest bananek do miernika. No i tu jest z Fluka też końcówki pomiarowe, czy krokodylki też są tutaj pokazane, to już jak potrzebuję coś zmierzyć. Czołówka to jest coś, co kupiłem dobrych parę lat temu, ale nie wyobrażam sobie bez czołówki. Ta akurat ma wbudowany, na zasadzie nie wbudowany, ale ma akumulator, więc ładuje się przez USB. Rewelacja. Ja mam Petzla akurat. Nie pamiętam, jaki model, ale ktoś będzie zainteresowany, to napiszę. To by była ta górna część. Na szybko. Mam nadzieję, że mi się to nie wysypie. Ta skrzynka ma taką przypadkową funkcjonalność, że rączka po rozłożeniu stanowi uchwyt. O, coś mi się tu otwiera. Dobra, mam nadzieję, że się nie wysypie. No i ta część jakby główna. Moje dwie ulubione marki to jest Knipex albo Ivera, czyli mam te krokodylki, są po prostu rewelacyjne. Rozmiar 150 używam non-stop od wielu lat. Podstawowe trzy klucze mam.
10, 8 i na dole jest chyba 13. Jak resztę potrzebuję odkręcić, no to mam, w zasadzie nie potrzebuję nigdy. Mam klucz nastawny albo klucze mam w piwnicy o większej średnicy. Obcinaczki to są o tyle fajne, że są jednocześnie do precyzyjnej pracy, jak i do mniej precyzyjnej, więc to jest taki złoty środek między obcinaczkami dla elektroników a dla elektryków. No i kolejna rzecz, też złoty środek między zwykłymi kleszczami czy obcążkami, a takimi bardziej precyzyjnymi. Rewelacyjny model, też od lat używam. Nóż tapicerski to każdy musi mieć. Ja mam akurat Olfy. On jest bezstopniowa regulacja. Jak go kupiłem, to nie byłem przekonany, ale jest rewelacyjny. Po dokręceniu nie zsuwa się ani o milimetr. Nożyczki wiadomo potrzebne. Wszelkiego maści markery, ten z długą końcówką też się przydaje, jak potrzebujesz zaznaczyć otwór przez jakieś urządzenie. Tak jak mówię, różne kolory. Zwykły punktak do przytrzymywania, markowania czegokolwiek. Długopis, no i oczywiście pensety. Mam trzy rodzaje, ale 99% czasu używam ten typ. To jest typ taki zakrzywiony z dosyć cienką końcówką. Kupiłem go w Krynicy na stoisku z artykułami medycznymi. Wera też ma, Knipex też ma, ale akurat nie widzę potrzeby wymiany, bo się sprawują idealnie. Stary nóż z Decathlonu. Bardzo często używam też do przecinania czegoś czy do skrobania. I jeszcze tutaj jest uchwyt do skalpeli. Też na tym stanowisku z urządzeniami medycznymi. Śrubokręty. Na rynku jest mnóstwo modeli PZ albo PH, to są dwa podstawowe. Ja mam w skrzynce PH. One nadają się również do PZ. Niestety w drugą stronę nie działa to, więc dlatego, żeby ograniczyć masę, trzymam tylko te. Oczywiście mam jeszcze bity, to za chwilę pokażę. Końcówka do bitów jest też z Wery. Model z wysuwaną końcówką, rewelacja, i to można wysunąć. Więc można to użyć we wkrętarce jako przedłużkę. Także rewelacja. Płaskie 3,5, 5,5, 2,5. Z wagą na jakimś szkoleniu kiedyś dostałem. Tak naprawdę są ok. Nie są zużyte, więc nie widzę potrzeby wymiany. Póki co. Jak będzie potrzeba, no to oczywiście na Werę. No i zestaw kluczy, śrubokrętów dla elektroników.
Na pewno PH00 musi być PH0. No ja mam akurat 2, 1,5 i 1 i to mi w zasadzie wystarcza w 90% przypadkach. Oczywiście też Wera, bardzo dobra jakość, także nic innego nie kupię na pewno. To też się bardzo często przydaje, to jest wskaźnik napięcia. No to nie muszę tłumaczyć, bo po co on jest potrzebny. Wiele razy się przydaje. Tu jest jakby dolny poziom. Młotek, ja zauważyłem, że idealnym jakby złotym środkiem jest, tu jest 300 gram, więc mam taki akurat ze Stanleya z gumowaną rękojeścią, także spoko. Do obierania kabli ja mam z firmy Jokari, to jest Knipex robi te same, Knipex robi te same, ale to jest tak naprawdę oni robią dla Knipexa. Szczerze mówiąc, chyba coś innego poszukam. No jest spoko, ale ta regulacja tutaj jest strasznie uciążliwa, bo trzeba idealnie dobrze dobrać do kabla. Czasami też nie idealnie przecina. Ok, tak powiedzmy 9 na 10, 8 na 10 bym dał. Kiedyś miałem tak naprawdę do odizolowywania miałem takie tanie kleszcze z Stanleya, ale znalazłem coś takiego, też oczywiście z Knipexa. Nie jest jakoś super, może jak na Knipexa jakości, choć jest milion razy lepsze niż jakieś powiedzmy tańsze zamienniki. I to jest o tyle fajne, że używam do odizolowywania przewodów, do zagniatania końcówek nieizolowanych i do zagniatania końcówek izolowanych. To jest ta górna część. No i tu jest do przecinania też, ale no tego mało co używam, bo mam przecinaczki. Rękawiczki dosyć cienkie. Też bardzo często mi się przydaje dalmierz cyfrowy. Akurat taki podstawowy model mam z Boscha. Bardzo się przydaje, szczególnie jak projektujecie jakieś meble. Tu mam też taką mini poziomicę, ale szczerze mówiąc dosyć rzadko ją używam. Ona też ma możliwość pokazania wiązki lasera. To mój kot lubi w sumie. No i podstawowe rzeczy oczywiście imbusy. Ja akurat mam, to jest PB Swiss, chyba jeszcze lepsza firma niż Wera. Akurat te dostałem, więc dlatego je mam. Prawdopodobnie bym kupił z Wery. No ale one są rewelacyjnej jakości. Taśmy, jak kupuję, parciana i zwykła elektryczna, też bardzo przydatne, ale jedyna marka, jaką kupuję, to jest Tesa, w 100% się sprawdza. Końcówki zapasowe do noża.
I tu jest jeszcze, w zasadzie czemu tego nie wymieniam, to jest Stopexa, bo są całkiem ok, a tak naprawdę Torxów używam bardzo sporadycznie. To nawet ostatnio, szczerze mówiąc, patrzyłem na Amazonie z Wery jakiś fajny zestaw, więc może sobie kupię. Lusterko bardzo często się przydaje. Może być mniejsze. Ja mam akurat takie. Końcówki kablowe mam w takim pojemniczku, żebym nie musiał wszystkiego nosić. No i torksy, znaczy bity, przepraszam. To jest mój zestaw jakby z doświadczenia przez te lata, które go używałem. Tu jeszcze normalnie jest ta druga część, ale ja tego nie używam, bo tak mi jest szybciej wyciągnąć. Większość bitów już jest wymieniona na bity z Wery, więc tylko ten gumowy trzymadełko zostało. Takie powiedzmy standardowe. Zagniatarka do tulejek kablowych. Też oczywiście z Knipexa. Podstawowe rozmiary od 0,25 do 2,5, więc w 95% przypadkach wystarczający rozmiar. Tak jak wspomniałem wcześniej, klucz nastawny. Nie wiem jakiej marki, kupiony lata temu i całkiem dobry. No to tutaj do bardziej takich prac z rurami czy z większymi nakrętkami. Rewelacyjna seria Cobra. To jest ta sama seria, którą pokazywałem, te małe. Także rozmiarów jest więcej. Ja te dwa rozmiary mam, 250 i 120, 150. Uważam, że idealnie się sprawdzają w większości przypadków. Większe nożyczki. O, klucze większych rozmiarów, które rzadziej używam, więc są na dole. Magnes, często do znajdywania czegoś. Iglaki, chyba z ZSSR, od mojego taty używam lata. Na razie są ok, więc nie wymieniam ich. Papier ścierny oczywiście, często się przydaje. No i multimetr, no jak ktoś robi z elektryką, no to jest oczywiście nie obejdzie się bez tego. Ten model akurat dosyć nowy jest, poprzedni miałem innej firmy i miał taki bezdotykowy wskaźnik napięcia, więc jeżeli nie zależy Wam na fluku, no to nawet by było lepsze coś takiego. Co jeszcze? To chyba tyle. Czyli zestaw w sumie dosyć, dosyć kompaktowy. I cała skrzynka nie waży za dużo, więc często ją biorę ze sobą, jak gdzieś idę coś zrobić, nawet jak ktoś mnie poprosi o coś, to zabieram go ze sobą. Nie zdarzyło mi się, że czegoś by mi brakowało. A, przepraszam. Tu są jeszcze, zapomniałem pokazać, nóż. Nóż dla elektryka. Też często używam. O, tu jest rodzynek z Wichy. I w sumie chyba żałuję, że kupiłem z Wichy. Też jest dobry jakościowo, ale czasami przy przekręcaniu ta grzechotka potrafi się sama przestawić. Czy no nie sama, generalnie przy używaniu.
Mam w pracy podobnych rozmiarów z Wery i wydaje mi się, że to jest dużo lepiej rozwiązane. Chociaż ta jest lepiej w ręce znowu leży, więc nie wiem. Całkiem fajna. No i igły. Igły często się przydają. To też nie będę tłumaczył, do czego to. Do przepchania czegoś, do wyciągnięcia jakiegoś pina. Więc je zawsze mam przy sobie. Co tu mamy? O, jakiś ołówek, resztka ołówka. Ale właściwie to musiałem nowy chyba kupić. Strugaczka. Jakaś mała igła. To jest do pensety. No i punktak też musi być. To jest jakaś pilniczek od nie wiem z czego, ale też czasami używam. Także za chwilę pokażę z ciekawości, jakie jeszcze mam narzędzia w mieszkaniu. Tak na co dzień używam, a ze skrzynki to by było tyle. No jestem ponownie. W zasadzie chciałem też pokazać, gdzie przechowuję różne drobiazgi, wkręty, śruby, rzeczy elektroniczne. To są z firmy Prosper Plus, teraz to chyba się nazywa Kistenberg, Norb 16 prawdopodobnie, organizer. Wolę tą wersję właśnie z takimi kuwetkami, bo można to wyciągnąć. Także dosyć przystępne cenowo i dobre jakościowo. Idealny rozmiar, nie za małe, nie za duże, więc można zabrać. Jest wersja większa, ale wydaje mi się, że za duża. Tu jest wersja Nord chyba? Czyli z przegródkami, więc ma też swoje zalety. Bardziej do takich rzeczy elektronicznych, większych komponentów wydaje mi się, że jest lepsze. To idealnie zaraz pokażę może na końcu, jak, bo mam ich więcej, jak ja sobie zorganizowałem ich przechowywanie. Małe imadło, ja mam z firmy Proxxon, wydaje mi się, że dobrej jakości też. Dosyć dobrze się sprawdza. Oczywiście zestaw wierteł, no to musicie mieć. Zestaw przez lata, w zasadzie nie wiem, większość wierteł została wymieniona, część została naostrzona. Mam choinkę taką małą z Lidla, w razie problemów ostrza zapasowe też mam. Zestaw średniej jakości, ale rzadko używany, grzechotka i bity. To tak jak nie wiem, co potrzebuję, część jest, widzicie, wymieniona na takie, które uważałem, że będę częściej używał. Latarka dosyć mała, ale 330 lumenów, więc całkiem ok. Na magnes, jak ktoś potrzebuje, to sobie znajdzie, co to jest. No i oczywiście latarka nie musi być, jak już mamy tą czołówkę, ale przydaje się. No i wkrętarka, to jest coś, co musi być. Ja mam akurat takiego Boscha z ponad 10 lat już i całkiem ok.
Nie jest idealna, bo ma elektroniczne sprzęgło, które jest naprawdę kiepskie, więc chyba już nie oferują tej wersji. Więc ta wersja teraz się nazywa 1800 Li2 prawdopodobnie i ona ma zwykłe sprzęgło klasyczne, mechaniczne, więc polecam. Często używam, też można za nieduże pieniądze kupić pistolet do kleju. Akumulatorowy polecam, bo łażenie z tym kablem to jest tragedia. No i przepraszam, do przedmuchiwania końcówka, zakładam, komputer czyszczę, laptop, cokolwiek czyszczę. Mam końcówkę, zakładam tą plastikową, tu mam rzep, w którym blokuję spust, no i używam tego. Dodatkowo tu jeszcze mam w swoim zestawie chemię. Izopropanol musi być. Tu jest ten przyspieszacz, o którym wspominałem, do klejów cyjanoakrylowych. Zwykła woda do gąbki, do lutownicy. Lutownica z Wellera. Rewelacja. I zwykły zasilacz jakiś no name do 30 V. Ile on ma amper? Kilka amper ma, 2 albo 3. Także to tyle. Zaraz jeszcze pokażę tylko ten stojak, żeby już nie przedłużać. Stojak, jaki mam zrobiony na te pojemniki z Kistlera, z Quistember. No i jestem <laughs> z powrotem. Zrobiony w sumie z jakichś pozostałości po sklejkach taki stojak na te organizery, że tak powiem. Zwykłe cztery, zwykły box. Tutaj prowadnice zrobione z pasków, ze sklejki. Idealne. Kiedyś, bo najgorsze w tych organizerach jest to, jak położysz jeden na drugim i potrzebujesz coś z tego, na przykład na samym dole. No, także no nie muszę mówić, jakie to jest uciążliwe. W takim wydaniu mam jeszcze na dwa miejsca wolne. W takim wydaniu zawsze mogę wyciągnąć dowolny. Ostatnio dostałem, albo <laughs> w zasadzie mam w użytkowanie, ale prawdopodobnie tak sobie kupię drukarkę 3D, więc polecam. Akurat ta Prusa to jest wydatek rzędu 2200 chyba. No nie wyobrażam sobie teraz bez drukarki. No i tutaj mam taki na ścianie zestaw ładowarek do elektronarzędzi, do akumulatorków AA. Dobra, jeszcze ostatnia rzecz. Pozostałe jakieś rzeczy trzymam w takich pojemnikach też z tej firmy Curver. Tak jak widzicie, to tutaj jest. Są większe, mniejsze taśmy, przeróżne taśmy, jakieś żarówki, rzeczy, zasilanie, przejściówki, zasilacze do chemii, jakieś kleje, elektryka, jakieś przejściówki, narzędzia. Także w zasadzie to tyle. Także dzięki bardzo i trzymajcie się.